Cześć!
Cześć! Witajcie na kanale Łazikanty.
Czyli rodzinne podróże.
Zabieramy Was dzisiaj na tournée za grzybami. Pierwsze nasze miejsce to las między Legnicą a Lubinem. Idziemy tu w celu poszukania, jak już wiecie z kilku naszych filmów, lejkowca dętego. Więc zapraszamy na film.
Zapraszamy!
Nie wiem, czy Wam mówiłem, ale jesteśmy tu w lesie w godzinach lekcyjnych. I pewnie zadacie pytanie, dlaczego jest z nami Szymon w takim wypadku? Ano dlatego, że jesteśmy w dniu Święta Edukacji Narodowej. Więc Szymon ma dziś wolny. Milenka w przedszkolu, a Szymon z nami wyrusza na poranne grzybobranie. A ja już widzę nasze miejsce na lejkowca. Wchodzimy w nasze miejsce, gdzie znajdowaliśmy do tej pory pełno lejkowców. Ostatnio ich tu nie było, ale ja już widzę, że są. Pierwsze lejkowce, pierwsze lejkowce w tym roku. Zapytacie, po co my zbieramy takie dziwne grzyby? Ano dlatego, że one są przepyszne, przecudne. Szymuś, patrz, patrz ile ich jest, jest ich pełno, jest wysyp. W końcu będą uszka.
Tylko nie przecudne.
Przecudne. Dla mnie są przecudne.
Dwa połączone. O, ale patrzcie, ile tu fioletowych grzybów, Sylwek.
Fioletowych, zaraz zobaczymy, co to jest.
No, patrzcie, ile tu fioletowych grzybków.
Szymuś, Szymuś, tu masz grzybki. Obcinaj, bo ty masz nożyk, a ja idę, pokażę, ile tego tu jest, bo jest tego... O, jaki tu jest piękny lejkowiec. Lejkowca nie ma możliwości pomylenia z żadnym trującym grzybem. Są to grzyby właśnie w kształcie takiej rurki. Zapach, można powiedzieć, że zapiekankowy taki. Zapiekankę czuć w nich.
Lakówka ametystowa jest. Lakówka ametystowa.
O, a moja żona lakówkę ametystową. I chyba ona jadalna też jest, z tego co mi się kojarzy.
Widzisz, ile... No właśnie z tego co ten, to też właśnie.
Ale piękny grzyb, prawda?
Jadalny grzyb.
Lakówka.
I jada niewielki, intensywnie fioletowy.
Lakówka ametystowa. No widzicie, więc mamy miejsce, gdzie i lakówki występują.
Często używana jest jako dodatek do potraw.
Jest to las taki Bukowo-dębowy.
O, patrz ile tutaj, patrz.
Może pobieramy, bo tu też są.
Ale nie, bo my to tak nie znamy tego grzybka.
No nie znamy, nie znamy. Znaczy można byłoby spróbować, tylko trzeba byłoby poczytać, jak on jest, jak on w smaku jest dobry. W ogóle, ogólnie grzybów tu jest co niemiara. Bo tu na przykład mamy kurki. Nie, tu mamy kolczaka obłączastego. Ela. A tu mamy kolczaki. Tak, kolczak obłączasty. Coś takiego jak kurka z tej samej rodziny, tylko że zamiast blaszek ma igiełki pod spodem, ale go zostawiamy. Ponoć jadalny, ale w smaku taki, no nie dorównuje w smaku e, kurom. A tutaj lejkowce. Lejkowce to jest po prostu to, na co my czekamy co roku. Odkąd spróbowaliśmy tego grzyba, nie ma roku, żebyśmy nie wybrali się po niego. Popatrzcie się, ile tego jest, ile tego jest, może nie jest. No to chodź tu do mnie. Ale powolutku, patrz pod nogi, bo jest ich pełno. Jest ich pełno. Tylko e, sprawne oczy mogą wypatrzyć takie lejkowce piękne. A jakie smaczne. O, dobra, my zbieramy, pokażemy wam, ile nazbieraliśmy ostatecznie. Tam moja żona działa, a ja tutaj zbieramy, bo jest ich pełno. Tak, i Szymon, Szymon też działa, tak, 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 dobrze. No i trochę pozbieraliśmy tych lejkowców. A dokładnie, no trochę tego jest. Trochę uszków się z tego już nalepi. Chwila w lesie, chwila zbierania lejkowców dętych i nazbierało się o właśnie tyle. Trochę uszek się nalepi, trochę się uszek poje. Bardzo pyszne grzyby, bardzo smaczne grzyby. Ciężko je wypatrzeć, to jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że często grzybiarze je omijają, bo ich nie znają. A to jest jeden z najlepszych grzybów, według nas najlepszy, najsmaczniejszy grzyb, jaki możecie znaleźć w lesie.
Tak, o tak.
Warto po niego sięgnąć, warto się po niego schylić, warto je zbierać. A teraz
Lecimy dalej.
jedziemy teraz do innego lasu, w którym skupimy się na...
Szymon?
Borowikach i podgrzybkach.
Super.
Tak jest. Więc widzimy się już w tym następnym lesie. Do zobaczenia. Był las liściasty, teraz jest las iglasty i ruszamy w poszukiwaniu tego, co już wcześniej Wam Szymon powiedział. Tak więc wyruszamy, szukamy i mam nadzieję, że uzupełnimy do naszych lejkowców podgrzybki, borowiki, a może jakaś kura się trafi. Fajnie by było, bo w tym roku tych kurek, tych pieprzników jadalnych niezbyt wiele nazbieraliśmy. Jest pierwszy podgrzyb. Och. Pierwszy podgrzybek, Szymuś, kroisz. Pierwszy zdrowy podgrzybeczek. Wrzucamy do lejkowców i idziemy dalej. <clears throat> Na razie musimy dojść do naszego docelowego miejsca, gdzie zazwyczaj znajdujemy podgrzybki, prawdziwki, a czasem się kurki zdarzają. Natomiast do tego miejsca jeszcze kawał drogi mamy. Idziemy. Oprócz jednego tego podgrzybka nic jadalnego na razie nie możemy znaleźć, ale po drodze mogę Wam pokazać lisówkę. Grzybak, z którym można pomylić kurkę. Lisówka jest <clears throat> grzybem trującym. Idziemy dalej. Zaczynam się nieco obawiać, no, że grzybów raczej tu nie znajdziemy. Bo się rozglądam, patrzę, szukam i nic nie ma. Czy jest to możliwe, że ktoś wyzbierał wszystkie grzyby przed nami? Czy może jest za zimno dla grzybów? No wiem, że w niektórych rejonach Polski, chociażby w Borach Dolnośląskich, grzybów trochę jeszcze jest. Natomiast tutaj, bo nie powiedziałem Wam, gdzie jesteśmy, a jesteśmy między Chojnowem a Lubinem, to tutaj w tych lasach znowuż grzybów brak. Przynajmniej my nic nie możemy znaleźć. <clears throat> Ale cieszy to, że chociaż lejkowca mamy w koszu. Grzybów pełno, ale większość, jak nie zdecydowana większość, to są grzyby niejadalne. Nie nadające się do spożycia, do zbioru, do czegokolwiek. Las piękny, czysty, ale nie obdarował nas grzybami. Co prawda będziemy jeszcze szli kawałek tym lasem. Może coś wpadnie, może nie. No ale zapowiada się na to, że tutaj chyba już grzybków nie znajdziemy. Dobra, wracamy do drogi. Tyle dobrze, że
Mamy lejkowce.
mamy lejkowce, dokładnie.
Z czego jesteśmy bardzo zadowoleni.
Bardzo długo szukaliśmy, bardzo długo czekaliśmy na te lejkowce i się udało.
Się doczekaliśmy.
Więc pozytywnie. Dobra, jeszcze kawałek przejdziemy. Jak się coś pojawi, to Wam pokażemy, a jak nie, no to przy autku zrobimy podsumowanie. I ledwo kamerę i jest podgrzybeczek. Drugi już, drugi.
Czekaj, a drugi macie jeden? O, widzisz.
No podejmuj, Szymon.
Poczekaj, Szymuś. A może...
No podejmuj, śmiało.
No widzisz. Tu macie podgrzyby.
Więc sporadyczne grzybki się pojawiają. Wrzucaj do kosza.
Jeszcze.
Ale dwa podgrzybki nie powodują euforii u nas. Wręcz bardziej tak łechtają i pobudzają, że chciałoby się więcej, a tu... A tu nie ma nic. No nic. Idziemy dalej. Odwiedziliśmy dwa lasy, znaleźliśmy w obu grzyby. Co prawda w pierwszym znaleźliśmy to, czego chcieliśmy i nazbieraliśmy tego trochę, czyli lejkowca dętego. W drugim dwa podgrzybki.
<laughs> Taki kawał lasu przeszliśmy na dwa podgrzybki, to było słabo.
Słabo. Ale mimo wszystko, jeżeli Wam się podobał nasz film, a podobał się na pewno, to zostawcie subskrypcję pod naszym kanałem.
Dajcie łapkę w górę pod filmem.
Kliknijcie w dzwoneczek.
Kliknijcie w dzwoneczek <laughs> oraz wchodźcie na nasze portale społecznościowe Instagrama i Facebooka.
No i to, co Milenka zawsze mówiła. Do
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 zobaczenia!
zobaczenia!
zobaczenia.
Pa!
Pa!
A my idziemy gdzieś tam. Musimy dojść do drogi.